Hej siemanko, witam was bardzo serdecznie i oto przed wami kolejny odcinek z serii Dajmy Szansę. Dzisiaj dajemy szansę grze Cabela's Dangerous Hunts 2013, czyli będziemy polować na zwierzęta. Ogólnie wiem, że ta gra ma jakąś ogólnie tutaj fabułę i tak dalej, tak więc mamy tylko około pół godzinki, tak więc jedziemy od razu ze story mode. No i zaczynamy nową grę. No i oczywiście mam nadzieję, znaczy myślę, że tutaj będzie najpierw samouczek, a po samouczku myślę, że zostaniemy rzuceni na głęboką wodę. No pozwólmy grze się wczytać. Ogólnie grałem chyba w demko tej gry na Xboxie 360, jak go jeszcze miałem. Całkiem wkręciło mi się to. Dobra, zaczynamy.
Be patient. You want the buck, but you don't have a shot yet. Start with that darker doe on the left.
Okej.
Just aim.
Dobra, ale czy są tutaj napisy? Aim assist to nie. Audio i video. Nie. Kurwa. No nie ma. Nie ma napisów.
There aren't any bullets in the gun yet. Nicely done.
W co mam tutaj uderzyć? W serce?
Relax and start breathing again. That's it. One more time. Aim at the light-colored doe on the right.
Aha.
Same breathing as last time.
Dobra.
Perfect.
To jest chyba wątroba.
Now, breathe again.
O, tu jest serce.
You got it, Jacob. You're ready. Here.
Dobra, mamy jedną porcję amunicji.
Jacob, look, he's out of cover. Get him in your sights, son, just like we practiced. And don't pull that trigger until you've got him. Take the shot.
Pięknie w serce, ależ! Leży jeleń, tak więc na razie huntujemy na jelenie, ale tutaj się poluje na wszelkie stworzenia. Activision, proszę bardzo, zrobiło tą grę.
Przy współpracy z innymi firmami. No jest, Dangerous Hunts 2013, zaczynamy grę. Oczywiście przypominam, że abyśmy zaczęli pełną przygodę z tej gry, 50 lajków musi się tutaj znaleźć. Teraz jesteśmy kilka miesięcy do przodu.
Don't got any cameras. We are definitely in pursuit of a grizzly.
Roger that, Ned. I've got a medevac standing by.
No tutaj grafika nie powala, ale to nie o to w tej grze chodzi. Uuu.
Jacob, behind you!
Uuu.
Take the shot, Luke! Take the shot! Either of you hurt? Jacob, you read me?
Loud and clear, Dad.
Aj.
We're on the other side. Cross over.
I'm out of ammo.
<sighs> Way to go, Einstein. Look, I got more in my pack. Just catch up.
Dang it!
Dobra, tak sprintujemy. Wcisnąłem start, kurde, podczas tego filmiku, bo chciałem zwiększyć głos. O proszę, tutaj mamy nawet... Aha, liniówka, ogólnie liniówka, tak więc mamy... Jak się gdzieś zgubię czy coś, to można użyć właśnie tej linii, aby wiedzieć, gdzie, którędy podążać. Wow! Dobra, tutaj mamy apteczkę. Oh yeah. Już tam jakieś doświadczenie dostałem. O, są, dobra. Są nasi towarzysze.
I'm gonna draw it out. Hang back until I give the word.
Dad wants us to stay put.
I already saved your butt once today. I'm not your babysitter.
What's your problem?
I tutaj trochę tego nie kumam, bo głosy w tych filmikach są dużo cichsze niż te teraz na przykład, o.
Luke, what is wrong with you? This isn't a game.
I'm not missing another shot.
Get back there and stay with your brother.
He's just gonna get in the way again.
Jacob, make sure your rifle is sighted in.
On it, Dad.
A co to jest tutaj?
O proszę, mamy więcej amunicji. A gdzie jest mój brat? O, co to było? Tutaj następna amunicja. Pięknie. A dobrze, dobrze idę. Dobra, jest wilk, którego chyba muszę zabić. Jest, udało się. Ale to chyba jakimś pistolecikiem tutaj strzelałem. Dobra, plus 100 tutaj punktów doświadczenia. Czyli tutaj będą takie quick time event chyba. Dobra, jest naprawdę <laughs> niebezpiecznie, aż się trochę boję. Jakby to był jakiś wieczór, albo nawet noc, to normalnie bym się bał.
Uh-oh.
What is it?
Wolves.
Keep calm, Jacob, and don't run. The only way to survive the hunt is to...
Stand your ground.
That's exactly right. Make your stand and shoot.
Dobra, to jest mój target, tak? Aha, dobra. No, dawaj w serce.
I'm okay.
Pięknie.
I'm okay. Where are you guys?
Icy embankment. Closing in on the grizzly.
On my way.
Czyli gdybyśmy nie zabili tego wilka alfa, czyli przywódcy stada, to byśmy zginęli. Aha, tutaj można też zbierać takie rzeczy. O proszę. Dobra, takie rzeczy też można robić. A to mogę podnieść? Nie. Żeby na później na przykład mieć apteczkę, to by było dobre. No ale nie można. Okej.
Keep it down. The bear's close. I'm gonna force him into the clearing.
Dobra.
Be ready.
Jest brat. A możemy go zastrzelić? <laughs> Ciekawe, co by się stało. Dobra, jest drugi poziom.
Watch out! No! Dad!
Dobra, tak więc chyba ojciec został zamordowany przez niedźwiedzia.
No chyba tak. No i zobaczmy, co tutaj. No początek, te pierwsze 10 minut z grą bardzo przyjemnie. Wzbudza gra emocje. 10 lat później, proszę bardzo.
First safari in Uganda?
I make it out every year for my dad's birthday. It was his favorite place to hunt when he was younger. He died before they opened it up again. I've been out several times. First time with my brother, though.
Yes, he has arrived yesterday, already at the camp. I understand it has been many years since you have seen one another.
Yeah, that's right.
Ah, well, <laughs> he has quite the impressive reputation, you know.
Yeah, I know. Hunting runs in our blood.
But you are a conservationist, yes?
Park ranger, back in Alaska.
Excellent. I think Alaska is so very beautiful. But for me, Uganda is home. And I finally come back to the best safari job in the world. Good for hunters, good for animals, <laughs> and very good for Edokore too.
Well, I appreciate you taking care of us, Ed.
I have a good feeling, Jacob. I think this will be a very special hunt for you and your brother. Very special.
Dobra, to zobaczymy, co on miał na myśli.
Hold on.
Whoa!
This could get bumpy, friend.
Oh yeah.
Get ready.
Ed? What is that?
Sandstorm! Sand is coming in the back. I need to close the window. I fear we could get caught in a stampede. I must ask you to help defend the vehicle, or we may be crushed.
A, czyli musimy tutaj bronić samochodu naszego. Dobra, ale... Wow. Ej, jak ja mam to robić? Ej, ciekawe jak ja mam to... Ej, co tu chodzi? Ej, nie mam pojęcia.
Leopards!
Wow. Pięknie. <laughs> Prosto w serce. Pięknie.
Go, go, go!
Dobra, tą bronią chyba... O, właśnie. Dobra.
Pięknie, dobra. Tak więc trzeba było zmienić broń po prostu. Aj. Dobra, zostaliśmy zabici. Tak, jeszcze raz od początku, ale teraz przynajmniej wiem, jak tutaj się bronić.
Oh no. Hold on.
Whoa!
This could get bumpy, friend. Get ready.
Ed?
No dawaj, dawaj.
What is that?
Sandstorm! Sand is coming in the back. I need to close the window. I fear we could get caught in a stampede. I must ask you to help defend the vehicle, or we may be crushed.
Dobra, czyli jaką broń tutaj wybieramy, bo na pewno nie snajperkę, co tu jeszcze? Ha, tylko tyle. Ajajaj, dobra.
I got one!
Kurde. Ale dwóch naraz chyba zabiłem.
Whoa, easy!
Pięknie. Dobra, udało się, to teraz zmieniamy szybko na to.
Leopard!
Dobra. W główkę, pięknie. Co teraz? Aha, teraz z tyłu. Dobra.
Go, go, go!
Dobra, zmieniamy broń znowu na shotguna. Pięknie, ale dostaliśmy, kurde, ale i tak jest prawie całe życie.
Watch your head.
W co ja mam strzelać? Aha, a nacisnąć, dobra. Uuu!
There is a tunnel ahead.
Ale grubo.
I cannot slow down. You must get back inside.
Thanks for the advice, Ed.
Nie no, pięknie, naprawdę. No! Dobra, Jezus, w ostatniej chwili.
Bridge!
A Jezus. Dobra, co teraz? Ale tutaj ten sztorm.
Whoa!
Słonie! Dobra, w słonie chyba nie muszę strzelać.
Go, go, go!
Keep an eye for leopards hiding in the trees.
Pięknie.
Ale grubo, no nie spodziewałem się, naprawdę fajna gra. Mamy chyba nieskończoną tutaj ilość apteczek. Oj, na razie nic tutaj nie widać, żadnego zwierzęcia. Z shotgunem chyba będę tutaj, wow, wow, wow.
Get off my truck!
Wow. Ale grubo, jeszcze jeden. Ale. Dobra, udało się. Życie całe. Dobra, wracamy znowu tutaj. Do bawołów. Aj, aj, aj. O ja. Dobra, udało się. Wow. Ciekawe, czy ten poziom nam coś dał w ogóle. Oho. Lwy. Jest prosto w głowę. O, no. <laughs> 4 strzały. Wow. Nie no, kozacko jest naprawdę. Kolejne lwy. W serce. Kolejny dostał w serce. Jeszcze jeden powinien być, ale chyba już postanowił, że...
Buffalo everywhere!
Shoot them off!
You got it, Ed! We're almost there.
O nie! Kurde no. Niepotrzebnie strzelałem, ale życie jest dostępne, tak więc nie ma problemu.
Oh my! Elephants!
Słonie! Wow! Ale grubo. Wow, ale chyba udało się uciec. Dawaj, spadaj, spadaj, spadaj stąd, puszczaj się. Wow. Nie no, bardzo efektowna ogólnie gra, no moi drodzy. No tego to ja się nie spodziewałem.
Dobra, jeszcze mamy mniej więcej 10 minut na zobaczenie, co jeszcze ta gra tutaj może nam zaoferować. No jesteśmy gdzieś chyba w Afryce. I nasz główny bohater przyszedł tutaj, ponieważ to była jego ojca ulubione miejsce
I apologize for your We must salvage what we can. But right now I have to make repairs.
do polowania.
Maybe you should start your hunt for the day. I will be here a very long time. Maybe you can find that bull elephant that has given us so much trouble.
I can do that.
Dobra, a teraz idziemy sami po prostu.
Head north along the riverbed towards an old ranger station. There might be a rifle inside.
Great.
A ten tutaj ziomek będzie sobie naprawiał auto i będzie na nas czekał. Mamy bardzo mało życia. Tylko jedną broń. No i idziemy tędy.
Just think of this as having started your safari early.
Dobra, tam coś widzę. Tutaj warto się rozglądać w tej grze, coś mi się wydaje. O, życie. Okej, na bank się przyda. Dobra, mniej więcej połowa życia. Co tam się dzieje? Dobra, tam jest kolejne życie. A jak tu mogę kucnąć na przykład? Dobra, jest i bawół.
Whoa!
Aha, tu trzeba uciekać i w niego strzelać? Czy... Ale pięknie. Pięknie! Jest, rozwaliłem go.
Jacob, are you still there?
Doskonale.
Everything's fine, Ed. Just me and my pistol versus some buffalo.
No doubt there are extra firearms at the ranger station.
Just keep guiding me. I'll get to that station.
A, już mam pełne życie, no to dobra. Przeładujmy tutaj, nieskończona jest ilość amunicji w tym pistoleciku. To pistolecik to będzie nasza główna broń. Dobra, następny. O! Dobra, padł kolejny. No, zero życia tutaj, nic nie straciłem. Ja nie wiem, czy tu jest... O! O Jezus! Ale życia nie straciłem. Dawaj go! Jest, pięknie, padł. Dobra, jeszcze jeden. Bo tutaj tak z tyłu mnie zaatakował, to ja nie wiem. Ale dobra, chyba wszystko załatwione, dobra.
Dobra, małpy. Zobaczmy tutaj, czy jakiejś broni nie ma na przykład. Dobra, w którą stronę? A, tędy. No to zobaczymy, co tutaj się dzieje. Dobra, nie będę tutaj tego bezbronnego zwierzęcia zabijał. Tylko dla rozrywki. Będzie tu wystarczająco zabijania. Hieny! Proszę bardzo. O, pięknie, ale grubo. Aha, czyli jak będzie ten wykrzyknik na ekranie, wtedy mamy wcisnąć B, on się wtedy szybko odwraca i strzela. A nie straci... Aj, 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 aj. Dobra, troszkę dostałem, ale nie dużo. Dobra, biegnie następna hiena. O nie! Ale zostałem... O kurde! Pięknie, dobra. Są zabite. Dobra, dawaj to życie. I idziemy dalej. No, którędy to ja miałem? No chyba tędy. No, tędy, tędy, dobra. Okej, coś mi się wydaje, że tutaj chyba coś będzie na mnie skakać z tego.
Let me through!
O, dobra. A skąd nagle z tyłu się znalazły? Okej. Wow, co się dzieje z tą grą? Pięknie. Dobra, znowu trochę życia straciłem. Ale czemu takie spadki, kurde, FPS-ów są? Ale dostałem, kurde, od hieny. Dobra, bo tego się nawet oglądać nie da. Bardzo ciężko się gra, a ogląda się pewnie jeszcze gorzej.
Nie, no nie, dobra. Wiecie co? W tym momencie ja zakończę ten odcinek. Bo tak mi się wydaje, że za dużo miejsca po prostu już na dysku mam zajebanych odcinkami. Będę musiał to wszystko ogarnąć sobie, ale to już moje zmartwienie. Waszym zmartwieniem będzie, czy podoba wam się ta gra i czy chcielibyście pełnoprawną serię z niej. Jeśli tak, no to oczywiście 50 lajków. No i dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Dajmy szansę. Siemano!